Dlaczego tak? Oto jak można wykorzystać, że większość tylko szybko patrzy na wykres i wyciąga szybkie wnioski. Dla większości, jak popatrzy na ten wykres, idzie w górę. Czy jak pomyślimy o 70-80-letnich członkach i oni popatrzą na taki wykres, co on przedstawia? I idzie w górę. Czyli jak rządzi pan prezydent? W górę. Super. A przy tym wykresie czytam, rezultaty są o tyle dobre, że trochę wyrównaliśmy równię pochyłą, to znaczy po zahamowaniu trendu spadkowego wchodzimy na drogę profitu. Brzmi bardzo dobrze, prawda? Wykres wygląda dobrze, opis jest dobry, a prawda wygląda tak, że wykres ten pokazuje różnicę w dół. To może być kolejne psychologiczne zagranie. Wtedy, w 2013 pamiętam, nie pokazano członkom przychodów, rozchodów, tylko taki właśnie wykres, że niby jest wszystko pozytywnie i trzeba pozbyć się restauracji. A popatrzmy, jak ten wykres będzie wyglądał, jeżeli odejmiemy przelanie z konta na konto, czy wzięcie pożyczki.